Skandia Maraton Lang Team, akt trzeci, czyli Bytów, czyli województwo pomorskie, Jola Wiszniewska.
Bogusław Solecki, kłaniamy się nisko.
Witamy Państwa serdecznie i mamy nadzieję, że są Państwo dzisiaj z nami przez cały dzień w telewizji regionalnej, bo my tutaj pokazujemy prawdziwych ludzi, ludzi walki, ludzi siły, ludzi zakochanych w rowerach i w sporcie.
Oj, trzeba dzisiaj tutaj naprawdę się napocić i napedałować, a przy okazji można się potwornie umorusać, bowiem na trasie mnóstwo błota. Przed momentem widzieliśmy tych, którzy finiszowali na tych krótszych dystansach, czyli parada rodzinna, czyli dystans mini. Będziemy rozmawiać ze zwycięzcami. No wyglądali naprawdę bardzo mocno ubłoceni, no tak to trzeba powiedzieć po prostu.
No ubłoceni, no i to, bo tutaj nie ma, że boli, tutaj nie ma, że pada albo że jest błoto, tu po prostu się jedzie i ciśnie się, jedzie się do mety, bo obok pędzi na przykład Czesław Lang, proszę Państwa, tu na trasie można bardzo wielu ludzi spotkać. Ja widzę burmistrza teraz Bytowa, to biegnij może Boguś tam, żeby go zapytać, jak się jechało po prostu. Proszę Państwa, proszę być z nami, bo my przez cały dzień dzisiaj pokazujemy Państwu fantastycznych kolarzy i tych zawodowych, i tych amatorów. No to teraz rozmowa z panem burmistrzem. Halo Boguś.
Bytów, drodzy Państwo, to jest miejsce magiczne na mapie Polski. Większość miast w tym rejonie kojarzy się z piłką nożną, ale Bytów kojarzy się prawie wszystkim z kolarstwem. Za sprawą Czesława Langa, który tutaj rozpoczynał swoją przygodę kolarską, a z nami Ryszard Cylka, gospodarz tego miasta. Panie burmistrzu, od wielu lat przyjeżdżamy tutaj do Bytowa, żeby obserwować kolarstwo na tym najwyższym poziomie, bo Czesław Lang tak to organizuje. Miasto się zmienia, gdy obserwuję je właściwie co roku. Jest milej, sympatyczniej, no i widać, że ta atmosfera wokół kolarstwa robi się coraz, coraz bardziej gorąca.
Tak, Bytów jest znanym ośrodkiem kolarstwa w Polsce. To pamiętam jeszcze za sprawą chyba wyścigu pokoju z 67 roku, kiedy razem z Czesiem Langiem gdzieś staliśmy, przyglądaliśmy się, jak Stasiu Magiera jechał i wtedy w nas, w młodych chłopcach, ten power taki do kolarstwa rodził się. On został utrzymany, podtrzymywany przez klub Basztę Bytów i dobrze kultywowany. Potem wielu, wielu wspaniałych ludzi. A czy Bytów się zmienia? Tak, zmienia się na pewno. Wszystkie miasta się zmieniają, ale my mamy to szczęście, że mamy takich ludzi właśnie, którzy przywożą do nas znane osoby, imprezy powstają duże. Chce się tutaj wtedy mieszkać.
Fenomenem jest tutaj publiczność, która obserwuje zmagania kolarzy, bo gdy jeździmy po tych większych metropoliach, po Warszawie, po Krakowie, oczywiście zainteresowanie jest ogromne, ale tutaj praktycznie widać, że w momencie, kiedy przyjeżdża wyścig, miasto tętni życiem i skupia się tylko wyłącznie na nim.
Panie redaktorze, to chyba za sprawą tego, że każdy w swojej rodzinie ma kogoś, kto jest związany z kolarstwem.
Wtedy wyciągają rodziny, idą, oglądają, biorą udział w tym, chociaż biernie, ale przyglądają się, a wielu młodych siada na rowery, widzimy dzisiaj w paradzie rodzinnej dzieciaków bardzo dużo.
Tutaj te trasy, tutaj te tereny są naprawdę wymarzone do tego, aby uprawiać kolarstwo. Gdy tak przejechaliśmy się naszym telewizyjnym samochodem, widać, że jest trochę pagórków, dużo lasów, dużo terenów takich nieco podmokłych, na których także kolarze ci wytrawni bardzo lubią jeździć.
Chyba rowerem można zobaczyć, jadąc rowerem można zobaczyć to wszystko, czego się nie da zobaczyć samochodem i nawet idąc pieszo często nie, bo się tak wiele nie przejdzie, prawda? Poza tym no, musimy pamiętać, że Kaszuby to w ogóle taki urokliwy teren, gdzie mnogość jezior, rzek i pagórków, lasków jest tak duża, że za każdym zakrętem widzimy coś ciekawego.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo serdecznie za tak gorące przyjęcie tutaj w tym dzisiaj chłodnym nieco Bytowie i mam nadzieję, że spotkamy się w tak zacnym gronie, no bo dzisiaj tutaj 1000 osób to jest bardzo dobry wynik za rok. Dziękuję bardzo serdecznie, drodzy Państwo, tyle burmistrz Bytowa, pan Ryszard Sylka.
Bardzo jest nam miło dzisiaj gościć w Bytowie i bardzo jest mi miło przedstawiać Państwu przede wszystkim rodziny, które biorą udział w maratonie Skandii Lang Team. No bo przecież właśnie o takich kolarzy nam chodzi, o tych młodych sportowców, którzy w sobotę rano wstają z łóżka, ubierają sportowe ubrania, sportowe buty, wskakują na rowery, no i jadą. Jak się Państwu to udaje, żeby dzieci namawiać do takiego wysiłku?
Za specjalnie nie musimy namawiać. Dzieci chętnie wstają, chętniej niż do szkoły na pewno. Także myślę, że ich trzeba się zapytać.
No proszę właśnie przedstawić nam tych młodych kolarzy.
Błażejek i Wiktoria.
Wiktoria, powiedz mi, jak było na trasie? Trudno?
Trudno.
Ale dojechałaś.
Tak.
A słyszałam, że Błażej ciebie wyczytano przed chwilą, że masz za chwilę biec na scenę po nagrody.
Tak.
No to chyba leć teraz, nie będę cię już zatrzymywać. Jak to jest, że zaszczepia się w tak młodym wieku, takim młodym właśnie sportowcom miłość do sportu?
Znaczy trzeba zaszczepić miłość do sportu od najmłodszych lat. Ja w ogóle wychodzę z założenia i bardzo chętnie uczestniczę w Skandia Maratonach, ponieważ no, aktywność, którą tutaj możemy uzyskiwać, świetnie wpasowuje się w nasze życie codzienne, w to, co robimy na co dzień, w naszą pracę w biznes. I łączenie aktywności i ta walka na trasie powoduje, że lepiej nam się i profesjonalnie pracuje na co dzień. Także aktywność, profesjonalizm, dzięki uczestnictwom w tych inicjatywach naprawdę jest nam łatwiej na co dzień pracować i dążyć do realizacji określonych celów.
No to ja w takim razie młodego kolarza zapytam, jak było na trasie? Dużo tam było tych rywali twoich?
No dużo.
Jak w ogóle się jechało? W porządku?
No trochę w porządku.
Trochę, a trochę nie w porządku, trochę męcząco?
Trochę męcząco.
No ale wiesz, czasami trzeba się zmęczyć, żeby potem czuć taką satysfakcję z tego, że się do mety dojechało.
Tak?
Tak.
Tych satysfakcji pewnie jeszcze będzie bardzo dużo dzięki właśnie rodzicom, dzięki temu, że zaszczepiają Państwo miłość do dwóch kółek. No to piękne to jest, bo cała Polska kocha rowery, się okazuje.
Wszyscy kochamy rowery, pomimo że dzisiaj jest chłodno, ale zawsze będziemy przyjeżdżać na Skandia Maratony. Polecam wszystkim, naprawdę jeżdżę od wielu lat i jestem wdzięczny firmie Skandia, że mogę uczestniczyć w tych inicjatywach.
Bardzo Wam dziękuję, życzę powodzenia. Wiktoria, trzymaj się, pozdrów mamę i brata. A my w takim razie jeszcze do pani dyrektor Domu Dziecka podchodzimy, no bo ja myślę, że serce rośnie. Jak pani widzi, jak wiele osób robi to nie tylko dla fanu i dla sportu, ale również z tego, że mają wielkie serca.
No jesteśmy ogromnie wdzięczni przede wszystkim firmie Skandia Maraton, Lang Team, tak, ale również tu ludziom, mieszkańcom Bytowa i okolic, że wzięli tak aktywny udział w tej akcji, że jest tyle ludzi, że jesteśmy ogromnie wdzięczni z tego powodu, że swój wysiłek, ogromne zaangażowanie, sprawność fizyczną dali również nam, dzieciom, tak, z naszych placówek, że możemy i nasze dzieci dzięki nim będą mogły być szczęśliwe, tak, że będą mogły dzięki nim atrakcyjniej spędzać czas wolny, no i że sami będą zdobywać tężyznę fizyczną, która im będą się rozwijać i będą z tego powodu też szczęśliwi, bo mi aktywność fizyczna sprawia, że czujemy się wszyscy szczęśliwi, wydzielają się endorfiny, jesteśmy wszyscy <laughs> szczęśliwi.
No ja widziałam, ile endorfin się tam pani wydzieliło.
A my również daliśmy z siebie wszystko, co mogliśmy.
Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję gorąco. Jeszcze będę na pewno dzisiaj Wam głowę zawracać i o tych endorfinach rozmawiać. Proszę Państwa, no cieszymy się bardzo, że cała Polska zakochuje się w rowerach, w bieganiu, w sporcie, że tacy aktywni stajemy się. Super.
To, co dzieje się tutaj w tym miasteczku, drodzy Państwo, przechodzi ludzkie pojęcie. Ja przed momentem obszedłem praktycznie cały ten teren i mimo że aura nie jest do końca sprzyjająca, bo jest lekko chłodno, to można wyregulować rower, można zakupić strój kolarski, można porozmawiać z gwiazdami sportu, z gwiazdami kolarstwa o tym, jak jeździć na rowerze. Zatem no właściwie dla każdego coś miłego.
O 13:14 na antenie telewizji regionalnej pojawimy się znowu i Tomasz Rzeszutek, który wygrał dystans mini, pojawi się. Porozmawiasz z nim, mam nadzieję.
Spróbuję.
Proszę Państwa, dziękujemy za teraz. Jola Wiśniewska.
Bogusław Solecki, kłaniamy się, do zobaczenia.
13:14.